Alleluja, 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 alleluja. Jezus wziął na siebie nasze słabości i dźwigał nasze choroby. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł, podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał i wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy ciebie szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Gdy przeczytałem pierwsze zdanie z Księgi Hioba, z tego dzisiejszego fragmentu Księgi Hioba, to pomyślałem sobie, no prawda, tak jest, to zdanie do mnie przemawia, czyli do bojowania podobny jest byt człowieka, do bojowania. Każdy z nas nieustannie toczy jakiś bój. To bój o jakieś zaliczenie, to bój o jakiś egzamin, to bój o stancję, to bój z jakąś chorobą. A czasami toczymy boje między sobą też. Przecież można toczyć bój z własną dziewczyną, z własnym chłopakiem, nie mówiąc już o własnej matce, że o własnym ojcu. Ale nieustannie gdzieś jesteśmy na jakiejś wojnie. Można toczyć też bój z katarkiem, tak, który się sączy, ponieważ jest w kościele rzeźko. Więc z tym zdaniem w zasadzie się bardzo utożsamiam. Ale jak zerknę do Ewangelii, do czytania z listu świętego Pawła i okazuje się, że jestem powołany do tego, żeby głosić Ewangelię i biada, gdybym nie głosił Ewangelii i miałbym się z tym utożsamić, to pojawiają się pewne małe wątpliwości. Bo czyż naprawdę to jest tak, że każdy z nas, tak jak tu jesteśmy, ma głosić Ewangelię? Czy każdy z nas ma obowiązek głoszenia Ewangelii? To jest dosyć ryzykowne moim zdaniem. Czyż taki obowiązek nie spoczywa na różnych strukturach Kościoła? Jak ktoś był lica i miał rekolekcję, no to wystąpiłem do kurii, do arcybiskupa o misję kanoniczną, żeby mógł głosić Słowo Boże. No to nawet jak się okazuje, jakoś Kościół tego pilnuje, żeby nie każdy może. Tylko pierw trzeba sprawdzić, czy aby mówi słusznie. Czyż nie powinni tego robić ludzie odpowiednio przygotowani, znający teologię, poprawnie rozumiejący prawdę wiary? Czyż nie powinno być tak? Jednym słowem, profesjonaliści. Żyjemy w świecie pełnym ekspertów, fachowców, wyjadaczy w swojej dziedzinie, specjalistów, no ludzi kompetentnych. I jeśli ten świat jest pełen ludzi kompetentnych, to czy też do głoszenia Ewangelii nie powinni być ludzie kompetentni, profesjonaliści? Czy każdy popapraniec ma zaraz głosić Ewangelię?
Także jak z pierwszym zdaniem z czytania z Hioba jakoś bardzo łatwo mi się utożsamić i mi się wydaje, że chyba wielu z nas też. Tak czy z tym, co proponuje święty Paweł, z tym głoszeniem Ewangelii, czy chodzi o każdego z nas? Czy my, chrześcijanie, nie powinniśmy postawić na pełen profesjonalizm? I tylko ci, którzy potrafią dobrze mówić, są przygotowani merytorycznie, powinni się brać za głoszenie Ewangelii. Otóż nie wiem, kto to powiedział, ale pewnie jakiś proboszcz na Śląsku. Chyba od Krzysia Grzywocza to do mnie dotarło. Głoszenie Ewangelii jest jak rozmowa dwóch głodnych żebraków o tym, gdzie znaleźć chleb. Głoszenie Ewangelii jest jak rozmowa dwóch głodnych żebraków o tym, gdzie znaleźć chleb. Jeśli chodzi o żebraków, to ich kompetencje co do tego, gdzie są wydawane posiłki, są naprawdę bardzo wysokie. Każdego z tych żebraków, którego zaczepicie, powie wam wszystkie punkty, o której godzinie, gdzie we Wrocławiu są czynne, jeśli chodzi o wydawanie żywności. Świetnie wam to wydeklamują. Oni się po prostu na tym znają, bo oni się znają na swoim żebraczym rzemiośle. Doskonale wiedzą. Ssanie w żołądku bardzo ich do tego przygotowuje, żeby być dobrze zorientowanym do tego, gdzie jest chleb. I tylko od żebraka bezbłędnie możemy dowiedzieć się, gdzie w jakimś mieście i kiedy czynne są punkty wydawania żywności. Są niesamowicie dobrzy w tym. Też oni wiedzą, kogo, na co, jak można naciągnąć, kogo o co można poprosić, kogo poprosić o to, żeby kupił chleb, kogo, żeby dał pieniądze, kto, żeby pomógł przenocować. Moi kochani, każdy z nas jest świetnym specjalistą, ekspertem od swoich boleści życiowych. I każdy z nas ma obcykane różne swoje wodopoje i różne ziółka, które leczą różne rany i traumy. Każdy z nas jest świetnym specjalistą, jeśli chodzi o to. Każdego z nas coś tam boli. Każdy z nas chodzi ze swoją boleścią. I każdy ma swoje sposoby, jak tam te boleści najróżniejsze I tutaj jesteśmy równie dobrzy jak żebracy w tym mieście. I jeśli gdzieś ktoś z nas znalazł drogę do tego lekarza, który ma moc uzdrowić, ocalić, wyzwolić, wyswobodzić, może o tym mówić. Jest świetnie przygotowanym ekspertem. I dlatego też w zasadzie możemy głosić Ewangelię. Każdy z nas. I to na bardzo wysokim poziomie profesjonalizmu. Bo Ewangelia to w sumie kilka prostych zdań, kilka prostych stwierdzeń. Bóg tak ukochał człowieka, że stał się jednym z nas. Z miłości do nas oddał swoje życie, otworzył przed nami drogi ocalenia, także przed śmiercią. Kocha nas ponad życie. Potrafi swojej miłości być bardzo skuteczny. I w zasadzie dzisiaj, zresztą to jest niesamowita scena, że do Chrystusa w nocy znoszą chorych. Przypominam, że tam nie było latarni elektrycznych, ani gazowych, ani żadnych. Noc to była noc. Ciemność. I w tej ciemności znosili swoich chorych do Chrystusa. I jakoś potrafili znaleźć drogę. Szybko zrobili się ekspertami, którędy, gdzie i jak można trafić. I potem jak odnajdują Chrystusa, który jeszcze zanim się rozjaśniło, wyszedł gdzieś na górę się modlić, to Szymon powiedział proroctwo. Wszyscy Ciebie szukają. Wszyscy Ciebie szukają. Jeśli należysz do tych, którzy Go szukają i należysz do tych, którzy przynajmniej co jakiś czas Go znajdują, to jak najbardziej warto się tym podzielić z innymi żebrakami, którzy także szukają Chrystusa.